Dzień dobry. Tematem dzisiejszej lekcji są kąty i przekątne, a dokładnie wzór na sumę kątów w wielokącie i wzór na liczbę przekątnych w wielokącie. O, po pierwsze, zdefiniujmy sobie, przypomnijmy sobie, co to jest wielokąt wypukły. Wypukły wielokąt. No i takie dwie równoważne definicje. Pierwsza to jest taka, że każdy kąt wewnętrzny, każdy kąt wewnętrzny jest mniejszy niż sto osiemdziesiąt stopni. A druga, która będzie dla nas dzisiaj bardziej użyteczna i częściej z niej skorzystamy, jest taka, że dowolny odcinek utworzony o końcach w punktach leżących w wielokącie w całości leży w tym wielokącie. Czyli odcinek o końcach w dowolnych dwóch punktach, dowolnych dwóch punktach z wielokąta leży w tym wielokącie. No to popatrzmy, narysujmy sobie jakiś wielokąt. No to widać, że wszystkie kąty, taki przykładowy wielokąt ma mniejsze niż sto osiemdziesiąt stopni. A teraz jak narysujemy, weźmiemy sobie dowolne dwa punkty, narysujemy odcinek, no to rzeczywiście on leży wewnątrz tego wielokąta w całości, tutaj też. No i w szczególności dowolna przekątna leży w całości w takim, w takim wielokącie. A jak już weźmiemy na przykład inny wielokąt, tutaj mamy kąt większy niż sto osiemdziesiąt stopni, jest to wielokąt wklęsły, no to tutaj przykładowo odcinek, który nie leży w całości w, w tym wielo, w tym wielokącie. No dobra. Dalej powiemy sobie dokładnie, co to jest przekątna. I przekątna jest to odcinek w wielokącie, no to weźmy jakimś w n-kącie, łączący dwa niesąsiadujące ze sobą wierzchołki. Siadujące ze sobą wierzchołki.
No to kilka przykładów. No, najprościej, jak weźmiemy sobie czworokąt, no to to jest bok, no to wierzchołki sąsiadują, no ale tu mamy niesąsiadujące ze sobą wierzchołki. No i tu mamy drugą przekątną. Weźmy jeszcze jakiś taki też wielokąt wypukły. No i tutaj narysujemy kilka przekątnych, no niekoniecznie wszystkie. A na przykład w trójkącie nie mamy przekątnej, prawda? No bo z tym wierzchołkiem sąsiadują te dwa wierzchołki, no i nie ma niesąsiadującego wierzchołka do tego. No teraz popatrzmy na jakiś wielokąt wklęsły. No i tutaj przekątna to jest jedna, no a druga jest tutaj. Prawda? No więc może się tak zdarzyć w, w przypadku wielokątów wklęsłych, że przekątna leży poza wielokątem. Jak odpowiednio narysujemy, to może się też zdarzyć tak, że przekątna leży kawałek w wielokącie, a kawałek nie. Na przykład tutaj. Może się też zdarzyć, że przekątna pokryje się kawałek troszkę z bokiem, tak jak tutaj jest na przykład. Prawda? Eee, I co więcej, tutaj też jest fajny przypadek, bo ta przekątna ma w sobie też drugą przekątną, prawda? Między tymi bokami, między tymi wierzchołkami. No powiedzmy mamy A B C, no i mamy przekątną A C i przekątną B C. I przekątna B C leży na przekątnej A C, prawda? Więc może się tak zdarzyć w przypadku wielokątów wklęsłych, że przekątne się pokrywają. A gdy będziemy zliczać przekątne, no to jednak te przekątne należy policzyć osobno. A i w tych wszystkich zadaniach, i w tych wszystkich rozważaniach mm, a, będziemy zakładać, że wielokąty nie mają samoprzecięć. To znaczy nie ma takiej sytuacji, że mamy e, czworokąt, którego boki w taki sposób przebiegają. Czyli takich sytuacji nie rozważamy. No będziemy rozważać takie, takie zwykłe wielokąty bez, bez takich samoprzecięć. No to przejdziemy do zadania numer jeden. W tym zadaniu pokażemy wzór na sumę kątów n-kąta wypukłego. No to weźmy sobie jakiś wielokąt wypukły.
No powiedzmy tak. Wybierzmy sobie jakiś punkt A. Ustalmy jakiś wierzchołek jego. I z tego wierzchołka narysujemy przekątne. No to do sąsiadów nie rysujemy i tylko do pozostałych wierzchołków. I tutaj mamy gdzieś tam przekątny i tutaj będzie ostatnia przekątna. Wszystkie te przekątne leżą wewnątrz wielokąta, bo jest to wielokąt wypukły. Zatem powstały nam tutaj trójkąty. No i tak, mamy n wierzchołków. Ile mamy, ile tutaj powstało nam trójkątów? No, zacznijmy od tego, um, policzmy, ile mamy tych tutaj boków. No tych boków tutaj wszystkich mamy n, te cztery odpadają, czyli mamy n minus cztery, prawda? Tutaj mamy boki i każdy ten bok definiuje nam trójkąt, prawda? Tutaj utworzony mamy trójkąt, no i jeszcze plus dwa, które mamy tutaj. Czyli mamy n minus dwa trójkątów. No i zauważmy, że suma kątów tego wielokąta to tak naprawdę, to tak naprawdę suma kątów, e, suma kątów e, w tych wszystkich trójkątach. No popatrzmy. Tutaj przy wierzchołku A mamy wszystkie te kąty od tych trójkątów. Tutaj mamy mm, kąty, kąt w tym trójkącie. Natomiast tutaj w każdym pozostałym, no to kąt wewnętrzny wielokąta to suma tych dwóch kątów. No i zobaczmy, że tak naprawdę pozaznaczamy wszystkie kąty w tym, w tych trójkątach. Czyli suma kątów n kąta wypukłego równa się, no tyle ile mamy trójkątów, razy suma kątów w trójkącie. No a to chcieliśmy udowodnić. Pokażę teraz jeszcze jeden sposób na to zadanie. Troszeczkę, troszeczkę inne podejście, ale, ale też proste. Tym razem nie wybieramy sobie wierzchołka, tylko punkt wewnątrz. Jakiś punkcik wewnątrz. I od tego punktu rysujemy do wierzchołków odcinki.
Teraz powstały nam trójkąty, gdzie każdy z tych trójkątów jako podstawę ma, jako podstawę ma bok tego wielokąta. Czyli tym razem mamy n trójkątów. I zobaczmy, że suma kątów w tym wielokącie, no to są te wszystkie kąty tutaj. Prawda? I tak dookoła. No jak sumujemy wszystkie kąty w trójkątach, no to dodamy też te tutaj kąty. A zauważmy, że one tworzą nam kąt pełny, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. Więc suma kątów n kąta wypukłego równa się n razy sto osiemdziesiąt stopni, bo tyle jest trójkątów i to jest suma kątów w trójkącie, minus ten kąt tutaj na środku, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. Może tutaj jakoś go e, zaznaczę e, na czerwono, na czerwono-czarno. No i tutaj też podkreślę to na czerwono, żeby, żeby było wiadomo, że chodzi o, te, o ten kąt. No to wyłączymy sobie sto osiemdziesiąt poza nawias i mamy ten sam wzór. No takie e, podobne sposoby, ale jakieś takie troszeczkę się różnią z wyborem tego punktu i może ten drugi e, będzie łatwiejszy. No ale to już co komu będzie leżało. Teraz przejdziemy do zadania numer dwa. Jest ono pomocne w udowodnieniu wzoru do sumy kątów dla wielokątów wklęsłych. Mamy jakiś n-kąt. Rysujmy jakiś n-kąt. Rysujmy wielokąt wklęsły, jakiś tam. I teraz e, oczywiście zadanie jest oczywiste dla wielokąta wypukłego, natomiast dla wklęsłego może niekoniecznie, ale pokażemy, że my zawsze możemy wybrać w każdym wielokącie e, taką przekątną, która w całości leży wewnątrz. No, na przykład tutaj to by była jakaś taka ta przekątna, prawda? Ale na przykład już ta przekątna by, by nie była. No to jak to udowodnimy? No w tym celu wybierzmy sobie punkt, no powiedzmy gdzieś tutaj, jakiś A I, nazwijmy go A I. No ten będzie punkt A I plus jeden następny, a ten będzie A I minus jeden. Jeżeli A I, jeżeli to by było jedynką, no to ten poprzedni to nie jest A zero, tylko ten to się tak tam zapętli dookoła, czyli A N. No bo sąsiadujący do A jeden to jest A N. I jaki jest pomysł? Pomysł jest taki, że z tego, z tego punktu A I rysujemy wszystkie półproste leżące w tym kącie A I minus jeden, A I, A I plus jeden, czyli w tym kącie rysujemy wszystkie półproste.
No tak po kolei, ich, jest, ich będzie nieskończenie wiele. No ja narysuję tylko kilka. Może tutaj jeszcze. No tutaj. No powiedzmy jeszcze tutaj narysujemy jakąś taką, żeby przez wierzchołek przeszło. Tutaj. Tutaj. O, proszę bardzo. I te, te półproste przecinają dziś boki tego wielokąta, prawda? Bo jak narysujemy w tym kącie, to jest wewnętrzny kąt wielokąta, narysujemy półproste, no to one będą przecinać nam boki tego wielokąta. No i te punkty przecięcia sobie oznaczymy. No jak jest jeden punkt przecięcia, no to fajnie. No to, to mamy, no to zaznaczamy sobie punkt. Ale w sytuacji, kiedy ta półprosta przecina nam kilka boków, to zaznaczamy ten punkt, który jest najbliżej punktu A I. Czyli w tej sytuacji to nie będzie ten, ani ten, tylko ten. Tak? W tej sytuacji to będzie ten. Tutaj będzie ten. Tu będzie ten. Tak? Czyli jak jest jeden punkt, no to nie ma problemu. No to, no to wiadomo, co zaznaczyć. Jak jest kilka, to ten najbliżej A I. No, któryś jest najbliżej tego, tego, tego wierzchołka A I, więc możemy sobie tak wybrać. No i teraz, jeśli e, któryś z tych zaznaczonych punktów jest wierzchołkiem, no to mamy tę przekątną. No zobaczmy tutaj, na, w naszym narysowanym przypadku, to jest na przykład ten punkt, prawda? To jest wierzchołek, więc ta przekątna to jest nasza szukana przekątna. Ona leży w całości w tym wielokącie. Ewentualnie może być też to. Zobaczcie, że to, że z kilku punktów wybieramy ten najbliżej, daje nam to, że ta cała przekątna leży w całości wewnątrz tego, wewnątrz tego wielokąta. Więc jeśli któryś z wybranych punktów jest wierzchołkiem, no i powiedzmy wierzchołkiem A J wielokąta A jeden, A dwa, A N, to ta przekątna A I, A J jest szukaną przekątną. Tak? Czyli powiedzmy tutaj byłoby to nasze A J. No dobra, a co w sytuacji, e, jeśli tak nie jest? Że jeśli nie trafimy na, na wierzchołek? Czyli jeśli żaden e, z wybranych punktów, z wybranych punktów nie jest wierzchołkiem, nie jest wierzchołkiem wielokąta, To co wtedy? No to wtedy mm, popatrzmy. Dokończymy to zdanie za chwilę. No zobaczmy. Mamy sobie e, kąt i z tego kąta wychodzą półproste i one nie przechodzą przez żaden wierzchołek. No to to oznacza, że przecinają tylko jeden bok. Przecinają tylko jeden bok, czyli tu jest jakiś bok i tylko jeden. No bo gdyby przecinały dwa boki, powiedzmy jeden i drugi, no to gdzieś ten bok się kończy, prawda? A tu mamy wszystkie przekątne i gdzieś trafimy na jego wierzchołek i się zaczyna kolejny bok, prawda? Czy tam a, byłby wygięty w drugą stronę, ale gdzieś on się kończy. Gdzieś ten bok się by skończył nam i byśmy trafili na jego wierzchołek. Prawda? Jeżeli tu byłby nachodził jakiś inny bok, prawda? Taki, taki wcześniej, czyli taka sytuacja na przykład taka i byłoby tak, no to gdzieś ten bok by się kończył, prawda? Gdzieś on musi się kończyć. Więc byśmy trafili w końcu na wierzchołek. Więc te sytuacje są niemożliwe w tym przypadku. One się zaliczają do tego przypadku. Więc mamy tę sytuację, że te, że te wszystkie półproste przecinają jeden bok. To wszystkie półproste, wszystkie półproste przecinają jeden bok. Jeden bok. Co to oznacza? To na przykład oznacza, to jest łatwa obserwacja, że ten kąt musi być wypukły, musi być mniejszy niż sto osiemdziesiąt stopni. No to łatwo to zauważyć, już tego nie będę wyjaśniał, proszę, to można sobie narysować i to jest prościutkie. Czyli, że ten kąt w tej sytuacji jest mniejszy niż sto osiemdziesiąt stopni. No dobra, no to jak on już jest mniejszy niż sto osiemdziesiąt stopni, no to popatrzmy. Zatem mamy, narysujmy jeszcze raz, mamy ten, mamy ten kąt A I, tu gdzieś jest wierzchołek, tu jest wierzchołek A I minus jeden, a tu jest wierzchołek A I plus jeden. I wszystkie półproste przecinają jeden bok, więc tu jest jakiś bok, prawda? No to jak przedłużymy sobie teraz te ramiona, czyli te boki, jak sobie przedłużymy, ewentualnie może być tak, że ewentualnie może być tak, że ten bok jest tutaj wcześniej, prawda? Tutaj na tych wierzchołkach. Nie, wcześniej nie, no bo tu jest, to jest bok, no to tu nie ma żadnego wcześniej boku. Więc, więc może być bok gdzieś tutaj, prawda? A, no to ponieważ wszystkie tu przekątne, wszystkie te półproste leżą wewnątrz tego tu kawałka, czyli to jest jakiś bok, a to są, to jest ten kąt, i tu nie ma po drodze nic, to znaczy, że jak sobie narysujemy taką przekątną, to ona w całości leży wewnątrz tego wielokąta, tak? Bo tu nie ma, a całe te półproste dopiero tego, ten bok przecinają, tak? Dopiero te punkty, które my zaznaczamy, dopiero są tutaj. Więc z tego wynika, że A i minus jeden, A i plus jeden leży w całości w wielokącie, zatem jest szukaną, szukaną przekątną. No i to nam, to nam pokazuje zadanie numer dwa. No i mamy cały, ca-, wszystkie narzędzia, żeby, żebyśmy mogli mm, zrobić zadanie trzecie. No to weźmy sobie e, n-kąt i od razu narysujemy n-kąt wklęsły, gdyż tylko mm, o, tutaj taki ma znaczenie. I chcemy wyznaczyć, policzyć sumę kątów tego n-kąta. Z poprzedniego zadania wiemy, że istnieje tutaj przekątna leżąca wewnątrz tego, wewnątrz tego n-kąta w całości. No powiedzmy tutaj na rysunku, no to będzie ta. Powstały nam dwa wielokąty, trochę mniejsze, o mniejszej liczbie boków. No to, no to teraz każdy z tych wielokątów dalej będziemy ciąć, prawda? No to tu powiedzmy będzie tak. No a tu będzie powiedzmy tak. I teraz znowu powstały nam kolejne wielokąty. Jak powstały nam trójkąty, no to już kończymy zadanie, a jak jeszcze nie, no to dalej tniemy, tak? Wzdłuż tych, tak, takie rysujemy przekątne, które, które leżą w całości wewnątrz. A przypomnę, że z zadania drugiego wiemy, że zawsze taka istnieje, a dla dowolnego e, wielokąta, no co najmniej oczywiście czworokąta, prawda? No więc, no więc tak sobie rysujemy. No i zobaczmy, że wtedy wielokąt damy radę podzielić na trójkąty. I suma kątów, suma kątów tego wielokąta to jest po prostu suma kątów trójkąta. Suma kątów tych wszystkich trójkątów, czyli suma kątów to się równa liczba trójkątów razy sto osiemdziesiąt stopni, prawda? No i w tym wypadku chcemy zastanowić się, ile mamy trójkątów. Ile trójkątów nam powstanie przy takim, przy takim podziale.
E, no to, no to zastanówmy się. Powiedzmy, że nie wiemy, ile kresek narysujemy, tak w sensie przekątnych, prawda? Powiedzmy, że narysowaliśmy k przekątnych, aż doszliśmy do podziału samych trójkątów, czyli k, e, liczba przekątnych dzieląca wielokąt na trójkąty. Powiedzmy, że mamy, narysowaliśmy ich k. No to ile powstało trójkątów, jeżeli mamy k takich, e, k takich odcinków dzielących? E, no skoro mamy k odcinków dzielących, no to mamy k plus jeden trójkątów. To jest liczba trójkątów. Dla, dla jakiegoś przykładu narysujmy jeszcze inny, inny mm, wielokąt. No powiedzmy jakiś taki. No i tutaj powiedzmy, tutaj powiedzmy będą takie przekątne. Tu będzie jedna przekątna, tak żeby, tak żebyśmy z różnych, z różnych źródeł narysowali. To będzie druga przekątna, tutaj trzecia przekątna i tutaj czwarta przekątna, powiedzmy, prawda? No to każda z tych, każda z tych narysowanych, z narysowanych odcinków no, dzieli nam wielokąt na, a, a, jak narysujemy jeden odcinek, to przybywa nam jeden wielokąt w podziale, tak? Tak jakbyśmy go na kawałki rozkładali, tak jakbyśmy go obcinali nożyczkami, prawda? Czyli rysując, mamy, startujemy z jednego wielokąta, rysujemy jeden, jedną przekątną, to mamy dwa wielokąty. Kolejną mamy trzy wielokąty i tak dalej, i tak dalej, prawda? To jak narysujemy k, to będziemy mieć k plus jeden tych wielokątów, a już wiemy, że to będą wszystkie trójkąty, no bo w końcu dojdziemy do trójkątów. No bo jak mamy czworokąt, to narysujemy przekątną jedną i mamy, i mamy trójkąty, więc dojdziemy do trójkątów. No i teraz tak, powiedzmy, że to są, że pocięliśmy to, ten wielokąt nożyczkami, więc to są odseparowane trójkąty. No to sumaryczna liczba boków tych wszystkich trójkątów, no to jest trzy razy k plus jeden, prawda? To jest sumaryczna liczba boków trójkątów. Tutaj one się pokrywają, ale powiedzmy, że my je porozsuwaliśmy, prawda? No to teraz, to teraz się zastanówmy, co się dzieje w sytuacji, gdy mamy wielokąt, który ma n boków i my go przetniemy jedną przekątną. Powstaną nam dwa wielokąty, jeden i drugi, i o ile wzrosła sumaryczna liczba boków? No, ten wielokąt ma Te, te boki się wszystkie powtarzają, ale tutaj ten doszedł zielony odcinek do jednego wielokąta i zielony do drugiego, czyli wzrosło nam o dwa. Więc równie dobrze możemy powiedzieć, że sumaryczna liczba boków tych, tych, tych trójkątów, tych, mm, trójkątów poprzez liczenie, um, um, gdy będziemy dokładać kolejne e, przekątne, to startujemy od n kąta i z każdą dorysowaną przekątną przybywa nam dwa, czyli mamy plus dwa k. No i to jest dokładnie to samo. Prawda? Więc mamy równanie trzy k plus jeden równa się n dodać dwa k. No to mamy trzy k dodać trzy równa się n dodać dwa k. Przenosimy k na drugą stronę, czyli mamy k równa się n minus trzy. No to zobaczmy, wyszło nam, że liczba przekątnych, która dzieli nam wielokąt na trójkąty, no to jest n minus trzy. No to wtedy liczba trójkątów, jakie mamy, czyli z tego wynika, w takim razie, że k plus jeden równa się n minus dwa. Tak? To jest liczba trójkątów. Liczba trójkątów. Więc suma kątów równa się liczba trójkątów, czyli n minus dwa razy sto osiemdziesiąt stopni. I to nam pokazuje wzór dla dowolnego wielokąta, dla dowolnego n-kąta, czy to wypukłego, czy wklęsłego. No i teraz jesteśmy, już udowodniliśmy pełne twierdzenie dotyczące sumy kątów w n-kącie. Możemy przejść do zadania czwartego. No, zadanie czwarte już będzie bardzo e, łatwe e, i ono działa i dla wielokątów wypukłych, i wielokątów wklęsłych. No bo e, narysujmy sobie jakiś tam mm, wielokąt, powiedzmy jakiś taki. Dajmy na to, że on ma n boków, n liczba boków i chcemy policzyć e, liczbę przekątnych. Prawda? No to wybierzmy sobie jeden z wierzchołków, powiedzmy A. No i ile ma niesąsiednich wierzchołków? Tutaj nie, tutaj nie i do siebie też nie. No to do wszystkich pozostałych możemy narysować przekątną. I ta przekątna będzie czy to wewnątrz, czy to, e, czy to będzie na zewnątrz tego wielokąta, czy tak trochę wewnątrz, trochę na zewnątrz. No to już nie ma znaczenia, ale do pozostałych wszystkich możemy narysować. Czyli z tego wierzchołka narysujemy dokładnie e, n minus trzy przekątne. Prawda? No bo tu nie, tu nie, tu nie, a do pozostałych narysujemy. No to jak mamy wszystkich n wierzchołków, no to tu zostało n minus trzy. No i my to samo zrobimy dla każdego wierzchołka. Czyli liczba przekątnych To jest n razy n minus trzy, prawda? Bo dla każdego wierzchołka też narysujemy dokładnie n minus trzy przekątne. A teraz popatrzmy jeszcze. Jeżeli z wierzchołka A rysujemy przekątną tutaj do wierzchołka B, a potem to samo robimy z drugiej strony, z wierzchołka B też potem rysujemy do A, no to każdą przekątną liczymy dwukrotnie. Zobaczmy, każda przekątna ma dwa wierzchołki, no to każdą przekątną liczymy dwukrotnie. I z wierzchołka A, i z wierzchołka B, dlatego musimy dołożyć tutaj jeszcze jedną drugą. Więc tutaj podpiszemy. E, każda przekątna liczona dwukrotnie. Tutaj jest liczba wierzchołków, a tutaj jest przekątne, liczba przekątnych z jednego wierzchołka. No i to nam dowodzi, dowodzi tego, tego zadania. I tu już nie ma znaczenia, czy wielokąt jest wypukły, czy wklęsły. No już tutaj powiedzieliśmy, jak te przekątne będą wyglądać, no to, no to tu już nie ma znaczenia. No zawsze narysujemy n minus trzy przekątne z jednego, z jednego wierzchołka. No i to nam kończy zadanie. No i kończy dowody e, twierdzeń, które, które dzisiaj mieliśmy pokazać. Na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się na następnej lekcji. Do zobaczenia. Pamiętajcie o tym, aby kliknąć dzwoneczek, aby pamiętać o dzwonku na następną lekcję, zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i ewentualnie skomentować. Do zobaczenia.